Przy okazji dzisiejszego wysiewu chciałabym Wam powiedzieć o dwóch bardzo istotnych rzeczach, o których za głośno się nie mówi w internecie, a które dotyczą również warzyw kapustnych. No i dobrze o tym wiedzieć. Słuchajcie o tak zwanym zjawisku jarowizacji, które kapusty mogą przechodzić, a które niestety nie jest nam na rękę. Co to jest zjawisko jarowizacji? Dlaczego w tym momencie o tym mówię? To zjawisko jarowizacji jest związane ściśle z temperaturą, w jakiej produkujemy rozsadę, czy potem już wysadzamy na zewnątrz. Słuchajcie, temperatura taka optymalna, i to możecie znaleźć w fachowej literaturze, te właśnie informacje. Optymalna temperatura do wzrostu kapusty to od piętnastu do tak osiemnastu do dwudziestu stopniach. W takiej temperaturze kapusta rośnie najlepiej. Zbyt wysoka temperatura, już powyżej trzydziestu do trzydziestu pięciu stopni, no niestety kapusta już hamuje swój wzrost. Poniżej tych dwóch stopni i jeżeli to jest krótkotrwały chłód, czy nawet przymrozek, to tej kapuście nie będzie szkodził. Natomiast jeżeli to będzie długi czas, na przykład dwa, trzy, cztery tygodnie takiego poniżej dwóch, no to już kapusta nawet w tym samym roku, w pierwszym roku, bo kapusta jest rośliną dwuletnią, już w pierwszym roku może wybić w pęd kwiatostanowy, no i nie będziemy mieli pięknych główek. Ja z taką sytuacją się spotykam od czasu do czasu. Zdarza mi się, że jakaś tam pojedyn-, pojedyncza kapusta wybije w ten pęd kwiatostanowy właśnie już w pierwszym roku. Więc gdybyście się spotkali z taką sytuacją, to pamiętajcie, że no to właśnie jest ten efekt. Długi czas niższej temperatury i po prostu kapusta dostaje sygnał, wybijamy w pęd kwiatostanowy, wydajemy nasiona. No ale nam zależy w tym roku na tym, żeby nie było tego pędu kwiatostanowego, tylko żebyśmy mieli właśnie piękne głowy. Dlatego teraz wysiewamy te kapusty najwcześniejsze na tak zwany pierwszy zbiór. I mamy nadzieję, że to zjawisko na tych kapustach nie wystąpi, bo te właśnie najwcześniejsze są najbardziej takie przystosowane do tych chłodnych temperatur, do tych spadków. No i że nie będziemy mieli z tym do czynienia, ale warto o tym wiedzieć.
Szczególnie wtedy, kiedy na przykład jeszcze w lutym czy w pierwszej połowie marca będziemy mieli długotrwałą, niską temperaturę na zewnątrz, tych poniżej właśnie dwóch stopni, no to no trzeba się z tym liczyć. A druga rzecz, no powiedziałabym, że w takiej sytuacji najlepsze warunki do wyprodukowania teraz tej rozsady byłyby właśnie warunki szklarniowe, ale w takim, w takiej ciepłej rozmrażarce. Ustawiam, czyli na przykład budujemy sobie jakiś tam inspekt w szklarni i tam robimy takie tak zwane podłogowe ogrzewanie i tam sobie te kapusty w takich optymalnych warunkach już y, uprawiamy. No ale chyba rzadko się zdarza, żeby ktoś z nas miał taką możliwość, dlatego my robimy to trochę w inny sposób. Y, wysiewamy po prostu kapustę do doniczki, przenosimy ją do domu, tam ona nam kiełkuje i po skiełkowaniu trafia z powrotem tutaj do nieogrzewanej szklarni. Najlepiej jeszcze pod przykryciem i najlepiej właśnie pilnować tej temperatury, że gdyby spadała, no to wtedy trzeba jeszcze jakąś agrotkaniną docieplać tę, tę rozsadę, żeby ona po prostu uchronić ją przed tymi długotrwałymi, niskimi temperaturami. Pamiętajmy, że kapustne nie mogą rosnąć na naszych parapetach długo. Po prostu po skiełkowaniu musimy je przenieść do szklarni, chyba że mamy jakiś grow box, lampy doświetlające, to jak najbardziej można to robić w domu, ale słuchajcie, najlepsze warunki to po prostu tutaj ona musi mieć dużo światła, inaczej Wam nie wyjdzie ta rozsada, będzie po prostu wiotka, słaba i tak dalej. Druga rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć, to też o tym się nie mówi, nie słyszałam, a wyczytałam to też właśnie w fachowej literaturze, że kapusta, jeżeli jest przetrzymywana właśnie takiej optymalnej temperaturze stałej przez cały okres do przesadzenia do gruntu i odpowiednio też hartowana przed wysadzeniem, czyli powiedzmy w tej temperaturze piętnaście osiemnaście stopni, to ona potem dużo lepiej reaguje na te wiosenne przymrozki, jest bardziej odporna. Wydawałoby się, że odwrotnie, prawda? Że jeżeli ją będziemy trzymać w chłodnym, no to wtedy będzie taka bardziej harda. A ja doczytałam się właśnie w fachowej literaturze, że jednak jeżeli będziemy ją w tych optymalnych warunkach uprawiać, no to wtedy ona będzie bardziej odporna na te wiosenne przymrozki, kiedy będziemy ją przesadzać już tak z końcem marca czy na początku kwietnia do gruntu. I też pod osłony.
Jeżeli nie będziecie, czy pod osłonę, pod jakieś przykrycie, pod jakąś agrotkaninę na łuku sobie zrobić yy, i po prostu czy jakąś folię zarzucić na zewnątrz, jak będziemy ją przenosić na grządki. Więc jeżeli nie macie za bardzo takich warunków, żeby potem te kapusty na grządce, powiedzmy koniec marca, początek kwietnia przykrywać, no to lepiej teraz nie wysiewajcie tak szybko, tylko poczekajcie. Ja w zeszłym roku wysiewałam w drugiej połowie lutego i te sadzonki naprawdę już były duże, duże i no nie chciały już dłużej w tych doniczkach być. Teraz to robię nawet dwa tygodnie wcześniej, ale z tego powodu, że po prostu jest na zewnątrz już tak ciepło. Oczywiście mamy jeszcze przymrozki, ale to są te przymrozki raczej takie krótkotrwałe, więc dlatego tak się skusiłam, żeby w tym roku już teraz, w tej pierwszej połowie lutego wysiać sobie tę kapustę. Ale jeżeli, mówię, nie będziecie przykrywać, no to ja wstrzymałabym się co najmniej do drugiej połowy lutego z tym wysiewem kapust. Zaraz Wam jeszcze powiem ciekawostkę co do podlewania, ale najpierw wysiejemy. Ostatnio w komentarzu też się takie, taka kwestia pojawiła. Podlewać od góry czy podlewać od dołu? Zaraz powiem Wam, jakie jest moje stanowisko w tym momencie, po zdobyciu większej wiedzy w tym temacie, bo ja rozsadę też podlewałam od dołu, a w tym roku najczęściej będę podlewała od góry i zaraz Wam wyjaśnię. Dobra, przygotowałam sobie tutaj, oczywiście gleba jest do wysiewu i do pikowania. Będę wysiewała dwie odmiany najwcześniejszych kapust. To będzie kapusta głowiasta Express i kapusta głowiasta Ditmarska. To są takie najwcześniejsze odmiany i właśnie teraz je wysiewamy. Wysiewamy odmiany średnio wczesne w marcu i takie odmiany późne już w kwietniu. Na oczywiście zbiór taki późny, prawda? Ale teraz te najwcześniejsze. Mamy tutaj na odwrocie termin wysiewu od lutego do kwietnia. Więc no, rozpoczął się luty. Miejmy nadzieję, że tego zjawiska jarowizacji nie będziemy mieli, że tych długotrwałych chłodów nie będzie. Przed wysiewem sobie namaczam, żeby potem mi się te nasiona nie przemieszczały.
Nie za dużo. Te oczywiste, oczywiście te wczesne odmiany, one wiążą takie luźne główki, mniejsze, dlatego szybciej rosną od tych y, późnych, prawda? I w tym roku zamiast wermikulitu będę używała do przysypania tych nasion żółtym piaskiem z piaskownicy. Ale oczywiście można przysypać tym samym podłożem albo wermikulitem czy perlitem. Ja wybrałam taką opcję z dawien dawna, która też się sprawdza. I wiem, że są osoby, które twierdzą, że ta pleśń na wierzchu tak się nie pojawia wtedy. Zostawiam tak jak jest. Przenoszę dzisiaj do domu właśnie do takiej temperatury piętnaście, osiemnaście do dwudziestu max. Przy żadnym kaloryferze, na żadnej macie grzewczej, nigdzie nie stawiamy, po prostu to musi być temperatura piętnaście osiemnaście stopni, to jest najlepsza. I w takiej trzymamy, na początku przykrywamy folią, żeby ta wilgoć się utrzymywała. No i pamiętajcie, nie przelewajcie swoich rozsad i co do tego właśnie podlewania od góry czy od dołu. Też kiedyś myślałam, że podlewanie od dołu jest najlepsze, podsiąkowe, dlatego że roślina się napije, na wierzchu zostanie nam, jeżeli dopilnujemy, to zostanie nam po prostu warstwa suchej gleby, a dzięki temu na przykład ziemiórki nie będą tutaj chętnie przychodziły, bo ziemiórki lubią wilgoć. No ale słuchajcie, dowiedziałam się, że nie jest to prawidłowy sposób podlewania. Naturalny sposób podlewania to podlewanie od góry, tak jak pada deszcz, podlewa nam y, rośliny od góry, tak powinniśmy podlewać swoje rozsady, ale to nie jest najważniejszy powód. Najważniejszy powód jest taki, że system korzeniowy tych roślin nie wykształca się prawidłowo. I ja rzeczywiście to zaobserwowałam niejednokrotnie, że tutaj podlewając od dołu, na dole mamy taki zwój białych korzeni owiniętych tutaj na dole doniczki. A tutaj niewiele. I no niestety nie jest to dobrze uformowany korzeń. Najlepiej, kiedy korzeń rozwija się tutaj w całej bryle i ładnie się przerasta. Nie jest korzystny ten zwój na samym dole.
Wiadomo, korzenie ciągną, tutaj jest najbardziej wilgotno i one po prostu tej wody szukają i będą się tam gromadziły. Ja będę w tym roku podlewać od góry i będę te korzenie obserwować i uważam, że ma to sens. Mam nadzieję, że one tutaj się ładnie rozłożą i po prostu będą y, lepiej się rozwijały i potem lepiej te składniki czerpały. Kapusty są bardzo żarłoczne, bardzo potrzebują dużo próchnicy, obornika, ale wiadomo, że nie na tym etapie, to już przy sadzeniu, ale na etapie sadzonki, kiedy one już podrosną, na pewno będę podlewać kwasami humusowymi, dobrym humusem, po to, żeby ten system korzeniowy właśnie się ładnie budował. No i prawdopodobnie też algami, tak jak i inne w tym roku. Metodą zimowego wysiewu winter sowing już mam też kapusty wysiane tak dla testu. Zobaczymy, jak się udadzą, bo mówię, to zjawisko jarowizacji mnie zastanawia. Wiadomo, że wysiewane były do tych zimnych warunków i czy to zjawisko nie wystąpi, zobaczymy. Na próbę wysiałam. Chcę Wam tylko jeszcze dopowiedzieć, że to zjawisko jarowizacji może wystąpić również przy hartowaniu rozsady. Wtedy, kiedy będziemy tą rozsadę właśnie narażać na takie długotrwałe przechładzanie, no to też się możemy z tym spotkać, więc no dobrze po prostu mieć to na uwadze i ostrożnie.